Wilka gonią. To za ten zwiat cię goniają pewnie. Ja już biorę następny.
A tu bieda, ty.
Bieda.
I to w chuj.
No bieda, no.
Synek.
Lipa straszna.
Synek, coś ci tu.
Macie to. Za plecami. Wilku, bierz tam.
Wilku, bierz tam, kurwa. Jak do
Bierz, bo
Każdą blaszkę biorę.
jakiegoś wilczura, kurwa. Bierz tam.
A wy to róbcie, ja lecę tu.
Róbcie to takie stare te są <laughs> rzeczy.
Tak.
Róbcie.
Guten Morgen.
Nie?
ja.
Z jakimś Robin chujem,
Róbcie.
róbcie robimy, kurwa.
No.
Patrz, jak nam jedynka uciekła. Dawa, cisnąć tam. Ja już biorę następny zwiat, panowie.
Co?
Jedynka nam uciekła, ciśniemy, panowie.
To idzie? A, no bo tego, dzień ma.
Dzień mamy dzisiaj.
Nie wiem, tak się domyślam. Syn z kwiatami pewnie. Dobry.
Guten Morgen.
Mam kebaby, jakby ktoś się potrzebował.
O, a z Berlina czy panie z Drezna?
Dobry.
<laughs> Bo z Berlina najlepsze.
Cześć, cześć. Cześć. Dzięki. Dzięki.
Zrobię nam okno, chociaż na pewno nie trzeba.
Tatki na dzień Gdzie ty jesteś w ogóle?
Ja na Wieliczce już robię kontakt. O. Super. Kurwa, który to ma takie wyczucie znowu?
Ja, kurwa, misiaczku.
Nie,
Wiem
I to ten, co cię zawsze
elegancko.
ja po prostu wiem, czego ty chcesz.
zwyzywał. No.
Dobra, dziewczyny, lećcie tutaj. Pięknie.
Ten, ja idę prowadź.
Jeszcze następny zwiadzik. Tu zwiadzików w ogóle jest pełno. Jeszcze jeden tu. Autko tu. Jedynka nam spierdala, musimy ją cisnąć.
Kurwa, ja w szpilkach chodzę, to za szybko nie będę biegał. Frajer.
Obetnie. A, widziałem, ktoś się tam położył.
Już. Ja z wilkiem żeśmy, kurwa, jednego skurwysyna sprali.
Ja go
Czas przeszły, tak? Dobra.
daliśmy, ale
To okłada. To bierz się tam podniosę.
to forsę mu zabrałem. A idziemy tu, nie tu. Balon puszczał.
A myślałem, że...
Ja puściłem.
Ty?
Dobra, no.
Tak. Ten telewizor mi się wyłącza, nie, wziąłem pilota.
Dobra, ja tutaj... Ja tu lecę. Tutaj, ja jestem tutaj.
Lecę, bo chcę, bo kocham cię.
Tu już...
Życie jest złe.
Może cię jest złe.
Dam ci te. Milionów, jakbyś chciał.
<laughs> Kurwa, gdyby nie to jutrzejsze szczepienie, to ja bym jeszcze ze dwa drinki pierdolnął, no ale...
Whisky.
A to ci nie zaszkodzi.
Ty,
A ja i o tym wiem, ale moja stara nie wie.
nie, mówi, rozmawiałem z lekarzem rozmawiałem, mówi, że godzin.
No widzisz, kurwa.
Dawać dziewczyny.
Ja to mam jeden problem, że jak mi whisky smakuje, to
Mego lekarza i mówił, że ja już po tych.
muszę pić.
No, a ja rozumiesz, po jak tak się naupałem,
A, no tak, bo to...
No.
sakra. <laughs> A tam jest ten zwiat.
Weźcie, przebuszujcie tu chałupę. Weźcie to tam, przebuszujcie i zaraz będzie tam do roboty też.
Zwiat robić, no.
No ja już lecę do niego, lecę do niego.
Robicie zwiat? Dobra, to lecie na zwiat. Lecie, no ja wezmę sobie.
Lecę z Ozim, będzie szybciej.
To z jego to szybko ten. Szybko zrobimy we dwóch.
Ja normalnie szybko biegam.
Tak, no ja jestem też koło niego. Bo ty szpilek nie masz. Ty jakiś kurwa robi chuj mnie
Nie.
<laughs> To...
wyprzedził, no ja pierdolę. Jeszcze z plecakiem, kurwa.
Ja jestem... Ja męcizna jestem.
Męcita,
Męcizna jestem.
Ja mam, zobacz z jakim ja.
a masz lowelek?
<laughs> Dobra.
<laughs> Czy bez lowelka? Dobra, robotę brać i spierdalamy.
Po dziadzie.
Tak.
Co teraz? Co teraz tutaj robimy?
Mamy, co, na plecy weźmy, czekaj Smari, weźmy na plecy jednego.
Już, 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 już idzie.
Tutaj nikogo nie ma, stój. Nic nie bierz. Kurwa, już żeś wziął.
Dawać tutaj, nie marudzić tam.
Ty jesteś cham, bydle i prostak i tak ci powiem o.
<laughs> Ale mu powiedział, ja pierdolę.
<laughs>
Takie rzeczy tam na plecku było.
A bo to dla siebie wziął.
Patrzcie, tak to się robi.
To słyszysz co ma nas?
Kurwa.
Na pletku ma nas, kurwa.
Na pletku. A dużego musi mieć na pletka.
<laughs> Jak
<laughs>
Nas ma.
go na...
No.
To jest najgorsze.
<laughs> A czujesz?
Dobra, dziewczyny, bierzcie to, zwiat sianko tam do nas schodzą.
Ja idę po pieniądze. Ja idę po pieniądze.
No,
Dobra, ja już
Wybierzcie wiatr.
leć na to.
robię. Dobra, ja robię, spoko.
Ja i kaufen Geld, kurwa. No chodź tu, gdzie ty jesteś? Mi się... O, jeszcze nie spadłem.
Kostet?
Musimy jakiś plan wymyślić, bo jak będzie dogrywka, to tu już mam trochę łysawo.
Plan jest taki.
Co?
Będziemy musieli się Jak będzie dogrywka, musimy się w to przelokować.
Zarobić.
Co mówiłaś? No już idę. No chłopaki, ja muszę kończyć, więc przepraszam was.
Spokojnie, wszystko jest zrozumiałe.
Obowiązki wzywają.
Tak jest.
Nie ma to tamto, starania po krzakach.
Tak jest. Mamy następne pieniądze. Kawałek stąd, kurwa.
Co? Spadło coś?
Ale autkiem można podjechać.
No to leć.
Autkiem można tam podjechać.
Leć, leć, ja wezmę ten. Ja wezmę królika.
No to ja biorę autko.
Na siebie, no.
Dobra, tutaj już byłem.
Jeszcze, jeszcze. Ja tam do was dolecę, dojadę.
A zaraz koło niego będę. Dwie monetki mamy.
Ty, patrz jak nas goni ta dwójeczka, kurwa.
No starają się, starają się chłopaki.
Ja idę zbierać.
To gdzieś było tutaj. Słyszę jak dziś.
Biorę.
O, uciekło mi, uciekło.
Sianko wziąłem. Spierdalam dalej.
Wziąłeś? Dobra. To lecę następne.
Lecę po następne pieniążki.
Kurwa, telewizor mi się zaraz wyłączy. Ja pierdolę, co mam wcisnąć?
Nie wiem, czy tam kurwa dojadę.
Power wciśnij.
Ja już jadę, mogę się zgarnąć.
Nie, po prostu nie wiem, czy tam się coś nie dzieje ciekawego. A ja jestem sam i szkoda mi pieniążków stracić, wiesz?
No, ja mam 700 metrów. To jeszcze trochę i ten, ja bo bańkę zrobiłem przed tym dropem, to będzie fajnie.
Frajer.
No i git.
Och.
Same podniesione, tak? Ty robisz królika.
Tak.
Ty no. Kurwa, już mnie nogi bolą od tego latania tutaj, ty.
Powalony na dachu. Zajebany. Chuj ci w dupę. Prostytutko.
A gdzie wy jesteście? Tak daleko? Ja pierdyle, ty, ja tu jestem na Saltmine.
Bierzmy pieniążki.
No tam buszu to się da, bo my tutaj tu przodem gonimy.
Frajera mamy niedaleko.
Biorę ważny cel, mogę wziąć? A nie, dobra, cel jest wzięty, dobra, okej, w porządku.
Walony. Jesteś mój, skurwielu. Thank you guys. Idę pieniążki oddać. Może kurwa zdążę. Strzelba wyzerowany.
Zbieram.
Give me, give me, give me, give me. Okej.
Weź tam króliczka. A nie, weź ten zabójstwo, zabójstwo. Królika i tak nie zrobimy.
Czekaj.
Uważaj, helikopterowcy.
Nie widzę.
Kurwa, gdzie on jest?
Ja biorę zabójstwo. Co tam jest? Co tam jest? Co tam się dzieje?
Dobra, zabili mnie, kurwa.
Jakim sposobem?
Ale jak?
No wylądowali i zrobili tu, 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 tu i mnie nie ma.
No to już. Zabójstwo jest daleko, nie?
Ja pierdzielę, downtown.
Oni w helikopterze są.
Ale oni, ty jesteś mi się ode mnie w chuj daleko. Ale kaska tam spadła,
Ty no kurwa, wszyscy
No dobra,
kurwa, ale pieniążków.
są daleko, ty.
no ja lecę, ja spróbuję tam dolecieć.
Nie wiem, czy dasz radę.
Jak nie?
Nie ma.
Siana jeszcze nie ma, jeszcze minuta do lotu.
Oni już się czają.
Ogólnie tu jest pusto. Nie wiem, czy mamy już tu buszować?
Wiesz co, ja tam w część zrób, ale wolałbym się skupić na pieniądzach.
Trzeba też siana. No to lecimy.
No lecę, ja mam 300 metrów do tego.
Dobrze, no to tam obstawiaj, obstrzeliwuj, nie?
Ja też 2,50. Znaczy mają helikopter, także są wredni i wściekli to.
Mhm. Kasa jest. Kurwa, nie widzę stąd.
O Jezu, normalnie zaraz chyba się zeszczam w gacie, ty. Przykro mi.
Trzymaj do końca, bądź twardy.
10 sekund na, 10 sekund na podjęcie jest, nie?
No właśnie.
Bierz, bierz, Ozzy. No już wzięli pieniądze.
Ktoś zapierdzielił, kurde.
No to jest pizda.
Kurna wafel.
Wzięli już?
No wzięli, przed nosem nam chycli hajs.
A my... Dobra.
Pierwsze miejsce, dobra.
No jest klawo, jest klawo.
Idę sikać, bo już normalnie łzy po plecach mi lecą, kurwa, zaraz będę.
<laughs> Dobra.